Dzisiaj przyjrzymy się bliżej whisky ze stosunkowo młodej destylarni. Destylarnia powstała w dwa tysiące czternastym roku, a ta edycja, powiem szczerze, zaskoczyła mnie najbardziej. Dlaczego? Co się wydarzyło? O tym będzie za chwilę. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj porozmawiamy sobie na temat whisky z Glasgow. Tak, w Glasgow jest destylarnia, od niedawna, w zasadzie od dwa tysiące czternastego roku. I jakby na to nie patrzeć, do tej destylarni jest przypięta historyjka. Powiem szczerze, zdziwiłbym się, gdyby nie była przypięta żadna historyjka. No ale okej, dobra. Mamy rok dwa tysiące czternasty. W Glasgow zostaje wybudowana destylarnia. Destylarnia należy do firmy Glasgow Distillery Company i tak też ta destylarnia się nazywa, Glasgow Distillery. I tutaj już, e, sama nazwa firmy, sama nazwa destylarni, jak również ta data, która znaj-, znajduje się tutaj na etykiecie naszej whisky, nawiązuje do historii. tysiąc siedemset siedemdziesiąty rok to jest data powstania właśnie firmy Glasgow Distillery Company. I tak naprawdę, e, whisky była produkowana tam teoretycznie, tak jak mówią źródła, legalnie. Dość ciekawa rzecz. E, Niemniej jednak, e, produkcja ta nie trwała zbyt długo, dlatego że na początku dwudziestego wieku destylarnia ta zaprzestała produkcji. I teraz trzech dżentelmenów, Liam Hughes, Mike Hayward i Ian McDougall, właśnie w dwa tysiące czternastym roku postanawiają otworzyć destylarnię. Prace zostały rozpoczęte nieco wcześniej, tam bodajże dwa lata wcześniej, dwa tysiące dwunasty. W każdym razie dwa tysiące czternasty destylarnia zaczyna produkować whisky. No i nie tylko, no właśnie. W portfolio destylarni mamy kilka produktów. Mamy właśnie whisky, która jest nazwana Glasgow tysiąc siedemset siedemdziesiąt. Mamy również gin, który nazywa się Makar. Jest coś takiego jak Blended Malt Whisky, która nazywa się Malt Riot. Również wódka G pięćdziesiąt dwa, jak i Banditti Club Rum. Czyli mamy taki szereg różnych produktów. No i tak jak już można się domyślać, trzy lata później, czyli około dwa tysiące siedemnastego, dwa tysiące osiemnastego roku, na rynku pojawiła się pierwsza whisky. W portfolio, jeżeli chodzi o tą taką linię podstawową, mówimy tutaj oczywiście o whisky, mamy, e, trzy edycje. Jest edycja Original, edycja Triple Distilled, jak również edycja Peated, czyli Rich and Smoky. I tej właśnie edycji przyjrzymy się nieco bliżej. Pozwólcie, że naleję sobie do kielicha.
Dlaczego akurat na tą edycję zwróciłem uwagę? Miałem możliwość próbować, e, wszystkie trzy i powiem szczerze, ta zrobiła na mnie największe wrażenie. Do tego stopnia, że mógłbym śmiało powiedzieć, że była to jedna z ciekawszych whisky, jakie miałem możliwość pić w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Zresztą zostawiam Wam tutaj link do filmu o moich top dziesięć właśnie tego roku, pośród których znajduje się właśnie między innymi ta butelka. Rzeczą ciekawą, jeżeli chodzi o tą edycję, to jest kilka fajnych rzeczy. E, mamy tutaj whisky bez deklaracji wieku, czyli tak naprawdę nie wiadomo, ile ma lat. Ponoć w granicach sześciu do siedmiu lat, tak słyszałem. Ile w tym prawdy, nie mam zielonego pojęcia. Mamy informację, że whisky była maturowana w Virgin Oak, czyli w świeżym, wypalanym dębie, być może amerykańskim, tutaj też nie ma takowej informacji, ale rzeczą ciekawą jest to, że whisky ta była finiszowana w beczkach po Pedro Ximenez, sherry Pedro Ximenez. No i zwróćcie uwagę na kolor. To jest kolor, który powstał w wyniku finiszowania. No, trzeba przyznać, że beczki musiały być dość ciekawe. Oczywiście tutaj chyba z tyłu bodajże była informacja yy, o tym, że whisky została zabutelkowana w mocy czterdziestu sześciu procent. Whisky niekolorowana, bez barwników, bez karmelu i whisky, która nie została filtrowana na zimno. Czyli mamy tak jakby prezentację produktu stosunkowo naturalną. Cena to w granicach pięćdziesięciu funtów Wielkiej Brytanii. Nie mam pojęcia, jak to wygląda w Polsce, powiem szczerze, ale przeliczając na złotówki, to będzie to w granicach dwustu pięćdziesięciu złotych około. No i jest jeden minus, niestety. Jest jeden minus, nad którym ubolewam. To fakt, że whisky ta, że butelka w zasadzie to jest butelka półlitrowa, a nie zero przecinek siedem, więc tutaj mamy taki mały minusik. Ale trudno, czasami trzeba się pogodzić z sytuacją. Muszę również tutaj zaznaczyć, że butelka jest bardzo fajna. Bardzo podoba mi się kształt butelki. Jeżeli chodzi o sam korek, mamy tutaj naturalny korek. Podstawa korka jest ciężka, jest metalowa, jest to bardzo fajnie i praktycznie zrobione. Bardzo mi się to podoba. Tak jak mówię, jedyny minus to jest niestety tutaj, no, ta pojemność butelki. No ale cóż, nic na to nie poradzimy, jest jak jest. Zobaczmy, jak to pachnie. A uwierzcie mi, już wiem, że to pachnie naprawdę przepięknie.
Aromat mamy bardzo intensywny, bardzo bogaty, fajnie złożony. Dym początkowo nie jest zbyt bardzo wyczuwalny. Jest go odrobinę, ale tutaj mamy wiele innych rzeczy, które wchodzą nam na pierwszy plan. Jest wyczuwalne to, że jest to świeży dąb. Mamy sporo wanilii, sporo karmelu na sam początek, ale zaraz za tym idą ciężkie nuty suszonych owoców. Powidła śliwkowe. To jest coś, co mi się rzuca tutaj. Ten aromat jest taki ciemny, jest taki ciężki. Mamy coś takiego jak melasa, czyli takie bardziej rumowe aspekty. Odrobinę przyprawowości jest wyczuwalne. No i rzeczą ciekawą jest to, że mimo że tego dymu nie czuć za bardzo w aromacie, przynajmniej na początku, to mamy tutaj wyczuwalną, wyczuwalne takie nuty medyczności. Coś, co spotyka się najczęściej w Laphroaigu. I to tak naprawdę zaskoczyło mnie bardzo mocno w tej whisky. Mamy w aromacie coś takiego jak orzech laskowy. Eee, odrobinę takich cytrusów, może coś takiego jak mandarynka, może coś w kierunku pomarańczy, ale to z goździkami, taka zapiekana, pieczona pomarańcz, albo takie przejrzałe mandarynki, jest taka soczysta, soczysta cytrusowość, ale taka słodka cytrusowość wyczuwalna. Odrobinę cynamonu i jak wąchamy sobie dłużej, to ten dym gdzieś tam się pojawia, ale to jest taki właśnie dym, który ma charakter bardziej ogniskowy, ale są w aromacie takie te aspekty medyczne. To, co mi się w aromacie najbardziej spodobało, to jest ta właśnie ciężkość tego aromatu. On nie jest może tak jakby za bardzo słodki, nie ma tej słodyczy aż tak wiele. Powiedziałbym, jest taki półsłodki. No i to jest trochę dziwne, dlatego że mamy tutaj do czynienia ze świeżym dębem, czyli dużo słodyczy powinno być z tego dębu. Mamy tutaj do czynienia z beczkami po P X-ie, to jest w zasadzie to najsłodsze sherry, gdzie też powinno być tej słodyczy sporo, ale tak naprawdę aromat aż tak słodki nie jest, ale jest bardzo ciężki, taki owocowy, suszone owoce właśnie. Tutaj świeża dębina daje się we znaki. I to jest bardzo, bardzo fajne. Zobaczmy, jak to smakuje.
W smaku jest naprawdę intensywnie, naprawdę bogato. Na samym początku jest odrobinę słodki, odrobinę miodowy powiedziałbym, co jest bardzo, bardzo przyjemne. I tutaj rzecz ciekawa, czego nie wyłapałem w aromacie, czego w aromacie tak naprawdę nie było za bardzo czuć, to jest słoność. Tu mamy taki słony karmel, odrobinę wanilii. Nadal mamy te aspekty melasy. I powiem szczerze, tutaj w smaku mamy tak fajnie złożone ten charakter, gdzie można wyczuć zarówno słone, słodkie, lekko kwaśne. Czyli whisky jest naprawdę kilkuwymiarowa. Nie jest płaska, nie jest tak prosta, jest złożona, bardzo ciekawie złożona. E, mamy tutaj oczywiście te aspekty, które były w aromacie. Sporo tych nut suszonych owoców, suszone rodzynki, powidła śliwkowe, nadal. E, sporo takich właśnie aspektów ciężkich, suszonych, a do tego dochodzi sporo takiej winności, cytrusowości. Nadal powiedziałbym, że jest to pomarańcza bądź mandarynka. Bardzo fajna, bardzo soczysta e, słodycz. Oczywiście aspekty czekolady i tego orzecha laskowego. Czekolada z orzechami. Bardzo fajne, bardzo przyjemne. Rzeczą ciekawą jest to, że zaraz po przełknięciu na język wchodzi nam ten dym, który tak naprawdę przez cały czas się ukrywa. Jak trzymamy to whisky w ustach, tego dymu jest tak niewiele. Tak naprawdę tu pierwsze skrzypce grają nam właśnie te aspekty suszonych owoców, ta cytrusowość, ta słodycz miodowa. Trochę pikantności, trochę imbiru, trochę cynamonu. W momencie, kiedy przełkniemy to whisky, tak naprawdę dostajemy uderzenie dymu na języku. I to jest naprawdę, naprawdę bardzo fajne. Mamy również te aspekty medyczne w smaku. Coś jak jodyna, ale tak delikatnie. Wiadomo, nie jest to medyczność pokroju Laphroaiga w żadnym wypadku, ale gdzieś tam odrobinę tego jest. Ta delikatna solankowość z tą medycznością plus ta cała reszta nadaje tej whisky naprawdę ciekawy charakter. Przechodząc teraz do finiszu powoli. Finisz bardzo fajny, słodki w kierunku takiego lekko winnego, cytrusowego. Język się ściąga, policzki się ściągają, odrobinę pikantności. Mamy te powidła śliwkowe w finiszu.
Czekolada, orzechy laskowe w dalszym ciągu, pomarańcza albo mandarynka, ta słodka cytrusowość, to pozostaje bardzo fajnie. Finisz, powiedziałbym, nie jest najdłuższy, ale średni. Być może nawet w kierunku długiego. Cały czas trwa i trwa na języku. Słodki, z nutami winnymi, z nutami cytrusowymi. I to wszystko fajnie osnute tym dymem. Whisky ta jest naprawdę bardzo ciekawie złożona. Tutaj nic nie odstaje. Nic tak jakby nie przyjmuje pierwszych skrzypiec. Wszystko jest bardzo fajnie ze sobą skomponowane. Momentami mógłbym powiedzieć, że ta, te aspekty beczek po P X-ie gdzieś tam lekko próbują się wydostać, ale to jest ładnie tłumione właśnie przez dym, przez te beczki ze świeżego dębu. Bardzo fajnie zrobiona, fajnie skomponowana whisky. Tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o master distillera, master blendera, który stoi za tą whisky, to naprawdę należy mu się, należą mu się brawa. Kawał dobrej roboty, to trzeba przyznać. Tak jak mówię, próbowałem wszystkie edycje, ta wydała mi się najciekawsza. Jeżeli macie możliwość zakupić taką butelkę, czy spróbować sampla tak, z takowej butelki, jak najbardziej zachęcam, polecam i myślę, że jest to whisky godna uwagi i mimo tego, że jest to pół, półlitrowa butelka tylko, a cena w granicach czterdziestu pięciu do pięćdziesięciu funtów, to ja dałbym tej whisky szansę, jak najbardziej. Jeżeli jesteście miłośnikami whisky z beczek po słodkim sherry, do tego odrobina torfu, dymu, to jak najbardziej ta edycja to jest coś, co może Was zaciekawić. To wszystko, moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Mam nadzieję, że podobało Wam się. Mam taką nadzieję. Więc jeżeli ktoś jeszcze tego kanału nie subskrybuje, a podejrzewam, że takowe osoby są, zachęcam, bardzo gorąco zachęcam do subskrypcji, do zalajkowania tego wideo, do pozostawienia komentarza, czy mieliście możliwość próbować już tą edycję z destylarni Glasgow. Bardzo jestem ciekawy Waszych opinii. Pozdrawiam Was bardzo, bardzo serdecznie i do następnego.